Panie kierowco, jak pan widzi, tutaj mamy poruszenie duże, prowadzimy akcję Jabłko Cytryna. I teraz tak, dzieci tutaj są, liczą na pana, że pan do nich wyjdzie, ewentualnie one podejdą, zadadzą panu pytanie. Jak pan odpowie dobrze, będzie nagroda. Jak pan odpowie źle, będzie kara od dzieci. Jaka, to pan zobaczy. Zgoda jest na takie rozwiązanie? No dobrze, to zapraszam tutaj dzieciaki.
Jaka jest dozwolona maksymalna prędkość w strefie zamieszkania?
pięćdziesiąt na godzinę.
Źle.
Nie?
Jaka, jaką prędkość można jeździć w obszarze zabudowanym po godzinie dwudziestej drugiej?
Nie wiem, czterdzieści?
Nie. W jakiej odległości od przejścia dla pieszych wolno się zatrzymywać?
pięćdziesiąt metrów.
Nie.
Czyli cytryna.
Cytryna.
Tutaj mamy cytryny, proszę, poczęstujcie pana. No ale to z pudełkiem może daj, niech sobie pan sam wyciągnie.
No to jemy cytrynę.
Tylko że haczyk jest taki, że musi pan spróbować przynajmniej.
No oczywiście, oczywiście. Nie, no dobra, cytryna. Nie jest kwaśna. No bardzo fajna zabawa, fajna zabawa.
Mhm. A kara?
No kara, no oczywiście słuszna, zasłużona, tak? Niestety.
Ale wolałbym, jed- wolałby pan pewnie niespodziankę.
No wiadomo. Oczywiście, że niespodziankę, jabłuszko wolałbym, ale cytryna, no ale trudno, no. Trudno, no.
Zapewnienie bezpieczeństwa wszystkim uczestnikom ruchu drogowego to jedno z priorytetowych zadań policji. W tym celu policjanci sukcesywnie prowadzą różne działania ukierunkowane właśnie na bezpieczeństwo wszystkich uczestników ruchu drogowego. Są to takie akcje jak na przykład akcja Prędkość, akcja Trzeźwość, ale również te ukierunkowane na bezpieczeństwo niechronionych uczestników ruchu drogowego. I to są akcje prowadzone pod tytułem właśnie Niechronieni uczestnicy ruchu drogowego, czy też akcja Kierujący piesi, gdzie policjanci bacznie przyglądają się zachowaniom kierowców wobec pieszych, ale też ich uwadze nie umykają wykroczenia, które popełniają piesi wobec kierowców. Policjanci w takich sytuacjach reagują na każde zagrożenie w ruchu drogowym, edukują uczestników ruchu drogowego, aby byli bezpieczni. W tych akcjach aktywnie wspierają nas władze samorządowe. Wielokrotnie organizowaliśmy i w dalszym ciągu będziemy w tym zakresie współpracować i organizować różne akcje poświęcone bezpieczeństwu w ruchu drogowym. To są na, na przykład akcje jakby chociażby akcje odblaskowe, gdzie w różnych miejscach, w różnym czasie spotykamy się z mieszkańcami Rozdajemy im kamizelki, uczymy i przypominamy pieszym i rowerzystom, jak ważne jest zachowanie bezpieczeństwa w ruchu drogowym, zwłaszcza teraz w okresie jesienno-zimowym, kiedy te warunki na drogach nie sprzyjają bezpieczeństwu w ruchu drogowym. Przypominamy mieszkańcom, jak ważne jest być widocznym i bezpiecznym i posiadać elementy odblaskowe. Wielokrotnie prowadzimy również działania ukierunkowane na bezpieczeństwo pieszych w rejonach przejść dla pieszych. Rejony przejść dla pieszych, bezpieczeństwo uczestników tej ruchu drogowego jakby na stałe wpisane jest w zadania policji. Policjanci, dbając o bezpieczeństwo uczestników ruchu drogowego, w ramach codziennej służby zwracają uwagę na zachowania pieszych i kierowców właśnie w obrębie przejść dla pieszych. Z tego, co obserwujemy, to taką najbardziej, takim najbardziej newralgicznym punktem jest odcinek drogi czterysta osiemdziesiąt cztery na odcinku ulicy Czaplinieckiej i ulicy Wojska Polskiego, gdzie często dochodzi do blokowania jednego pasa ruchu. Powoduje to taką sytuację, że jeden pas ruchu jest wolny i tutaj kierowca sobie jedzie, widzi przejście dla pieszych tylko na, w obszarze swojego pasa ruchu, natomiast tą widoczność ma ograniczoną, jeśli chodzi o przeciwległy pas jezdni, gdzie tą widoczność okolic przejścia dla pieszych blokują chociażby pojazdy stojące w korku. W takich sytuacjach oczywistym jest, że każdy kierowca powinien zachować szczególną ostrożność, zatrzymać się, zwolnić, przede wszystkim zwolnić przed tym przejściem dla pieszych i upewnić się, czy przejazd przez przejście dla pieszych jest bezpieczny. Jest bezpieczny. No niestety czasami bywa tak, że kierowcy jakby o tym zapominają. Dochodzi do różnych takich sytuacji, kiedy zagrożone jest bezpieczeństwo pieszych, w ogóle bezpieczeństwo w ruchu drogowym. Stąd też ten nasz, ten nasz kolejny pomysł, kolejna akcja, kolejna inicjatywa wspólna tutaj z Fundacją Bezpieczni i Urzędem Miasta, aby stworzyć rozwiązanie prowadzące do tego, aby zwiększyć widoczność w obszarze przejść dla pieszych. Tym pomysłem jest utworzenie właśnie strefy buforowej, która z pewnością zwiększy widoczność i pole widzenia wszystkim kierowcom, ale też pieszym na to, co się dzieje na przejściu dla pieszych i w, w obszarze przejść dla pieszych.
Pani nadkomisarz, ale jeszcze jedno pytanie, bo tych działań pani wymieniła bardzo dużo. Pytanie brzmi takie, tak, jakie są efekty tych działań i czy w Bełchatowie jest bezpiecznie?
Oczywiście, że w Bełchatowie jest bezpiecznie. Jeśli chodzi o ten rok, to Odnotowaliśmy tych zdarzeń z udziałem osób pieszych w obrębie przejść dla pieszych o połowę mniej niż miało to w roku poprzednim. Zatem te wszystkie nasze działania, działania, które podejmuje policja, ale również we współpracy z różnymi samorządami, z Urzędem Miasta, z Fundacją Bezpieczni, która prężnie działa przecież na rzecz poprawy bezpieczeństwa w ruchu drogowym, to wszystko przynosi efekty. Niemniej jednak staramy się, aby było jeszcze bezpieczniej, dlatego ta kolejna inicjatywa, ten kolejny pomysł, aby stworzyć takie rozwiązanie, żeby było jeszcze bezpieczniej.
Stworzyliśmy takie dość ciekawe wydarzenie, mianowicie jest to akcja Bezpieczne Przejścia. Będziemy starali się edukować naszych kierowców odnośnie tego, jak mają zachowywać się przed przejściem dla pieszych. No i również naszych pieszych będziemy o tym edukować. Akcja polega na tym, że zatrzymujemy pojazd za jakieś przewinienie, jeżeli popełni, i kierowca dostaje dwie opcje do wyboru. Albo przyjmuje mandat karny, albo dostaje trzy pytania od dzieciaków. Jeżeli odpowie poprawnie, dostaje jabłko do zjedzenia, a jeżeli odpowie niepoprawnie, je na miejscu cytrynę.
Czyli generalnie opłaca się nie popełniać tego przestępstwa.
Oczywiście, ale z drugiej strony jest to też jakaś forma edukacji naszych kierowców, tak? Odpowiedzą na pytania, odświeżą sobie przepisy ruchu drogowego, a w formie nagrody będą mieli albo jabłuszko, albo cytrynę wręczaną przez dzieciaki.
Jest pozytywne zamieszanie. Zamieszanie polega na tym, że prowadzimy akcję, która dotyczy bezpiecznych przejść dla pieszych. Jest to szeroko zakrojona akcja, odpocząwszy od akcji ulotkowej, które trafiły do rodziców po to, żeby rodzice no, po raz kolejny z pewnością porozmawiali ze swoimi dziećmi na temat bezpiecznego przechodzenia przez drogę. Jak i również no, dziś prowadzimy taką szerszą akcję, można powiedzieć finał tej akcji. Policja opowie o pewnych statystykach, które mamy w mieście. Akurat w mieście są dosyć pozytywne, ale no musimy prowadzić te działania profilaktyczne, cały czas informować o tych bezpiecznych przejściach dla pieszych. Tutaj współpracujemy w ramach tej, tego działania z Fundacją Bezpieczni, ponieważ żeby miało miejsce negatywne zdarzenie drogowe, musi się wydarzyć wiele złych czynników naraz. I myślę, że taką akcją i profilaktyczną, i odświeżającą właśnie wiedzę w tym zakresie powodujemy, że wiele tych zdarzeń drogowych, mam głęboką nadzieję, nie dojdzie do skutku. Oczywiście tego nie widać, znaczy widać to w statystykach, ale tego nie widać w taki sposób namacalny, ale takie akcje mają bardzo, bardzo duży sens, ponieważ wszystkim nam zależy na no, bezpiecznym życiu w mieście Bełchatowie, a wiadomo, że kwestie przejść dla pieszych dotyczą głównie osób w pewien sposób wrażliwych, czyli najmłodszych, jak i również seniorów.
A ja bym chciała dopytać, panie prezydencie, a co zrobić, żeby faktycznie przez to przejście przechodzić bezpiecznie?
No przede wszystkim trzeba mieć pełną świadomość, uwagę, ale to musi być współpraca dwóch osób, czyli no przede wszystkim osoby, która przechodzi przez przejście dla pieszych, jak i również kierowca musi zachować szczególną ostrożność, ponieważ no, jakby mówi się, że wystarczy chwila, żeby stało się coś złego. Więc informujemy o tym, żeby za pośrednictwem również tych akcji, które proponujemy, żeby gdzieś z tyłu głowy, podświadomie nawet, było to wrażenie, że zbliżając się do przejścia dla pieszych trzeba zachować szczególną ostrożność i pieszy, i kierowca.
Okej, akcja akcją, ale e, miasto też robi bardzo dużo, żeby w mieście było coraz bardziej bezpiecznie.
Tak, inwestujemy w doświetlanie przejść dla pieszych po to, żeby ta widoczność była jak najlepsza. Ostatnio doświetliliśmy pięć przejść dla pieszych, które akurat są pod zarządem miasta Bełchatowa, czyli to są to drogi gminne. Dodatkowo współpracujemy z Urzędem Marszałkowskim, żeby podobne działania przeprowadzić na drogach wojewódzkich, więc no, staramy się cały czas poprawiać to bezpieczeństwo. Tak jak wspomniałem, statystyki są dobre, ale zawsze mogą być jeszcze lepsze.